Zdrowe odżywianie to temat wiecznie aktualny i niezwykle bogaty, dlatego każdy, kto ma na uwadze to, co dla nas najważniejsze, czyli zdrowie, mógł obejrzeć prezentację przygotowaną przez gimnazjalistów z Czarnego Boru, której tematem przewodnim było zdrowe odżywianie, a powodem realizacji właśnie tego tematu był Światowy Dzień Zdrowia. Uczniowie klas gimnazjalnych swoją prezentacją przekonywali swoich rówieśników oraz ich rodziców, że wystarczy odpowiednie zestawienie stosowanych na co dzień produktów, aby uzyskać zamierzony efekt.
Zorganizowaliśmy z okazji Światowego Dnia Zdrowia. Święto ustanowione zostało przez pierwsze Zgromadzenie Ogólne Światowej Organizacji Zdrowia w 1948 roku. Obchodzone jest corocznie od 1950 roku w dniu 7 kwietnia. Jego celem jest zwrócenie uwagi na najbardziej palące i zaniedbane problemy zdrowotne społeczeństw na świecie. Praca nad tym zagadnieniem spowodowała wzrost naszej świadomości na temat znaczenia zdrowego odżywiania się. Możemy powiedzieć, że jesteśmy tym, co jemy.
I zadaniem dzieci było poznanie składu produktów żywnościowych, zasad konstruowania posiłków, ale też i zadania czysto takie matematyczne, jak badanie składu procentowego, na przykład kromki chleba, procent wody, czyli tu są te zadania z różnych dziedzin matematyki, fizyki, a też i chemii. I to wszystko razem tworzyło projekt. Dzisiaj dzieci zaprezentowały tylko w zasadzie zasady odżywiania się.
Chcielibyśmy, aby po tej prezentacji nasi koledzy i koleżanki zwracali większą uwagę na to, co jedzą, na zdrowe odżywianie się, większą aktywność fizyczną, bo tak jak wcześniej powiedziano, jesteś tym, co jesz.
Całość imprezy oraz ponadfachowe i praktyczne porady cechował dobry humor i dowcip.
Co jest grane? Dlaczego nie ćwiczy Kamila?
No ja jestem niedysponowana.
A ty, Klaudia?
Zapomniałam stroju.
Co z tobą, Daniela?
A mnie boli brzuch.
A tobie, Mateusz, co dolega?
No ja mam zły humor.
A ty, Paulina?
A ja złamałam paznokcia.
Nauka można było prowadzić poprzez zabawę, poprzez różne doświadczenia.
Wójt Czarnego Boru Adam Górecki również zachęcał do walki z otyłością.
I żeby coś tworzyć nowego, żeby nie stać w miejscu, podejmować trudne wyzwania, nawet i w tej diecie żywieniowej, one są istotne. To są nawet jeszcze trudniejsze niż wybory życiowe, utrzymać dietę.
Wśród zaproszonych gości była również pani Maja Niementowska, dietetyk z Wrocławia, która bardzo wysoko oceniła prezentację przygotowaną przez gimnazjalistów.
Jeżeli chodzi o prezentację, według mnie przygotowana była bardzo poprawnie. Duża pochwała dla uczniów. Zawierała bardzo istotne informacje. Zwróciłam uwagę na dodatki do żywności, zwróciła uwagę na to, co w diecie raczej nam nie służy i jakie to ma czynniki zdrowotne. Dodatkowo pokazali też nam alternatywy zdrowszego odżywiania.
Zdrowe odżywianie jest ważne dla całej rodziny, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, a szczególnie dla dzieci, ponieważ one wchodząc w dorosłość, że tak powiem, budują swoje organizmy na przyszłość i dlatego zdrowe odżywianie, zwracanie uwagi na to, co się je, jest ważne, uważam.
I mam nadzieję, że na takiej sali znajdzie się choć jeden uczeń bądź jeden rodzic, który potem tak naprawdę zmieni swoje nawyki żywieniowe, zwróci uwagę na to, co ma na talerzu i jak to może zmodyfikować, ponieważ dieta nie jest ciężką sprawą, dieta nie równa się z ograniczeniem. Powinniśmy zwrócić jedynie uwagę na zdrowsze nawyki żywieniowe, na to, co daje nam tak naprawdę natura.
Z całą pewnością po tej prezentacji dziewczyny z gimnazjum w Czarnym Borze nie będą narzekać na figurę i urodę.